Polonia jeden. Polonia jeden.
Firma Bator zaprasza do sklepu przy ulicy Wróblewskiego cztery. Bator oferuje wykładziny dywanowe i P C V o szerokości od półtora do pięciu metrów oraz materiały wykończeniowe, a także ponad sto wzorów tapet. Zapraszamy, ulica Wróblewskiego cztery.
Bitwa o dziecko. Na świat przychodzi nowy człowiek. Przyj, Katrin, przyj. Komiczna rywalizacja dwóch babć, Susan Pleshette i Debbie Reynolds w filmie Bitwa o dziecko.
To nie jest lądowanie na Wenus. Tak wyglądają szczeliny w ścianach twojego domu, którymi ucieka twoje ciepło, za które płacisz coraz więcej.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Stop. Teraz Terra Nova. sześćdziesiąt pięć procent oszczędności ciepła. Kompleksowy system ociepleń obiektów. Tynki zewnętrzne, cienkowarstwowe i ciepło ochronne. Każdy dom potrzebuje ciepła. Interkrak. Jedyny przedstawiciel firmy Terra Nova.